Dzień dobry, witam serdecznie, Paweł Kmiecik, Poranek S dwadzieścia cztery. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Adam Prescot Miśta, mistrz świata w kategorii broni Battlefield trzy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Człowiek wspaniały, człowiek orkiestra, mógłbym tak powiedzieć, a tak na, na marginesie, poza wszystkim warto powiedzieć, że jak zawiercianin z zawiercianinem dziś pogadamy.
O tak, bardzo miło właśnie spotkać się w Katowicach i porozmawiać z Zawiercianinem.
Bardzo nam oczywiście zachęcamy wszystkich, nie tylko z Zawiercia widzów oglądających. My tutaj dziś z kawą, obiecaną zresztą też w mediach społecznościowych, bo jak w internecie coś jest, to nie ginie przecież.
No tak, dla nas graczy to szczególnie ta kawa poranna jest bardzo ważna, przecież my w to <clears throat> jesteśmy wiecznie wyspani i ta kawka jakby to jest taki pierwsza rzecz rano, którą musimy zrobić, bez niej by się pewnie nie dało.
To zacznijmy od początku. Jak już przedstawiłem, Adam Prescot Miśta. Prescot, pisany przez C oczywiście. To wyjaśnienie już chyba jest znane pewnie wszystkim, że to jest pana nick czy nazwa użytkownika, ale czemu akurat Prescot?
To taka historia jest dosyć dziwna, bo pamiętam, kiedy wybierałem sobie nika, bo każdy chce mieć jakiegoś nika, e, takiego, który będzie unikatowy, rozpoznawalny, więc jak, jak sobie próbowałem wbić jakiś tam Adam, to tych Adamów oczywiście wszystkich były zajętych, nie dało się. E, coś wymyśleć też było ciężko. Pierwsze co spojrzałem, to na swój komputer, tam był taki procesor Intel Pentium cztery i to była taka seria Prescot, pisana przez dwa T. A ja mówię, no dobra, to napiszę sobie Prescot, nazwę tego procesora i tak zostało potem Intelu po, po nazwie procesora, że, że będę Prescottem, bo no, nie jest łatwo znaleźć sobie unikatowy nick w grach, czy nawet e, zalogować teraz na jakieś portale gamingowe, wybrać sobie coś, co będzie nas, dla nas unikatowe, a rozpoznawalne. Udało się po prostu przecudo e, i ten nick jest ze mną już od o, powiedzmy piętnastu, nawet i dwudziestu lat, bardzo długo. I pod tym nickiem cały czas gram, dlatego tak się my nazywamy graczy, że zawsze w środku wrzucamy swoje nick, który nas identyfikuje i tak ten Adam Prescot Miśta już został ze mną na długie lata.
I tego nicku się nie powinno zmienić już, jak już się raz nada.
No nie, pewnie, że mam inne niki, kiedy na przykład chcę mieć trochę spokoju, bo problem bycia graczem jest taki, że kiedy wchodzimy na serwery, to wszyscy już widzą, że, że jestem na tym serwerze, bo się zalogowałem.
Czyli nie wypada, żeby coś nie powiodło się.
Nie, nie, to, to nie o to chodzi, po prostu um, musimy godzinę czy dwie spędzić ze swoimi graczami, fanami, porozmawiać. Oni to lubią, doświadczenie wiadomo jest ważne i często jak tylko wchodzimy na serwer, to pierwsze co robimy, to nie gramy, tylko oczywiście z nimi rozmawiamy, co powoduje, że no, niektóre godziny jakby nam uciekają, a jak mamy mało czasu, muszę się przelogować na jakiś inny nick i mam takie testowe niki gdzieś tam Prescot dwanaście, piętnaście, siedemnaście, żeby...
To może wszystkich lepiej nie mówić teraz.
Tak, tak. A oni wiedzą już niektórzy, bo widzieli, tak.
Wiedzą. To trochę jak aktorzy znani, którzy chcą na przykład być incognito i tak przejść przez miasto niezauważeni, to jakoś się naubierają, ciemne okulary włożą.
Tak.
W przypadku graczy jest to zmiana niku.
Być może ci, którzy są graczami, którzy są znawcami tej branży, oburzą się, czy powiedzą, że jakieś takie lamerskie, tak się chyba powinno powiedzieć, pytania zadaję, ale co to znaczy, że jest pan mistrzem w kategorii broni w Battlefield?
Każdy próbuje wybić się gdzieś na tym rynku gamingowym, sportowym, każdy próbuje osiągnąć jakiś taki level, tak? U mnie to się zaczęło chyba już w dwa tysiące piątym roku, kiedy wyszła taka seria Battlefield, w ogóle się z serią bardzo zżyłem. No i powoli takie granie zauważyłem, że no idzie mi, mi w tym coraz lepiej, coraz dobrze i też jak każdy inny, no, zacząłem analizować swoje statystyki, tylko wtedy jeszcze tak może nieprofesjonalnie nie podchodziłem do tego. Dopiero rok gdzieś dwa tysiące jedenasty, kiedy właśnie wyszła seria Battlefield trzy, to są takie strzelanki F P S-owe, gdzie spotykają się armie dwóch przeciwnych e, e, nacji, no, no i walczą ze sobą ostro. Wiadomo, no chodzi o to, żeby zdobyć fragi. Nie mówimy zabijanie, tylko we sporcie czy w, w grach mówimy fragi, tak, punkty.
Fragi? A co to? Punkty, dobrze.
Tak, no nie mówimy brutalnie, że zabijamy. To tak jak ktoś, kto na tarcionie strzela sobie do tarczy, to też zdobywa punkty. Tam nie ma człowieka narysowanego. My no, mamy co prawda kształt człowieka, ale no, raczej my mówimy o tym, że zdobywamy fraga, że zdobywamy punkty, że, że, że tak staramy się. No i w tym zdobywaniu punktów udało mi się w serii Battlefield no, zrobić taki niesamowity wynik, bo w historii Battlefielda tych fragów zdobywałem jak najwięcej z konkretnej kategorii broni, bo wybrałem sobie jakąś tam klasę żołnierza. Nie można było w tej Battlefieldzie być dobrym w każdej klasie, to jest niemożliwe. Nie można być dobrym snajperem i też szturmowcem, nie wiem, medykiem, bo to są takie klasy żołnierzy. Więc wtedy zacząłem zastanawiać się, dobrze, wybiorę sobie jakąś jedną klasę, będę sobie ją szlifował. No, oglądałem swoje statystyki i mówię, o, jest fajnie, mówię, nawet tutaj w rankingu w Polsce jestem dosyć wysoko, no i w tych ilości zabić. Potem okazało się, że no, idzie mi tak dobrze, że, że w końcu zdobyłem ten y, numer jeden na świecie i to było dla mnie wielkie wow, że, że się udało. Chociaż no, to, to nie było łatwe, bo faktycznie granie wtedy, no, wszystko było wtedy podporządkowane. Trzeba było siedzieć wieczorami, trzeba było, że tak powiem, cisnąć na wynik, trzeba było nie odpuszczać, dobrą mieć psychikę, kondycję, bo no, to nie jest łatwe siedzieć tyle godzin raz że w pracy, a potem jeszcze przy komputerze i próbować osiągnąć jakiś taki wynik.
W pracy też? No to ma pan świetnego szefa.
Tak, no ja nie, byłem już wtedy. <laughs> On to rozumie, oni też jakby są związani z gamingiem i sportem, bo akurat dziedzina, którą ja się zajmuję, to jest branża I T, która jest związana mocno z grami i też ze sportem, więc to, to nie ma z tym problemów. Też żona też oczywiście musiała to akceptować i wiedziała, o co chodzi, o jaką kolizję grę.
No to chyba czas pozdrowić ich wszystkich, bo naprawdę pewnie wymaga tego kurtuazja.
Tak, bardzo serdecznie pozdrawiam tak i żonę, i pracowników, i wszystkich naszych kolegów, z którymi mam na co dzień do czynienia właśnie przy tworzeniu gier,
Z dobrze poinformowanego źródła wiem, że pan zna statystyki.
sprzętów. Tak, bo jak mówimy o sporcie, i to warto też opowiedzieć trochę o statystykach, jakie one są i o czym mówimy.
Bo są naprawdę, mogą być zadziwiające.
Tak, mało kto wie, bo siedzimy dużo przy telewizorach, siedzimy w różnych mediów, słuchamy, ale mało kto wie, że na przykład rynek sportowy prześcignął już dawno rynek wideo, czy, czy rynek studiów filmowych, takich jak Hollywood. W tej chwili rynek jest warty około sto siedemdziesiąt pięć miliardów dolarów. Już wielokrotnie przewyższyły niektóre inne właśnie media. Ten rynek jest podzielony na, na sektory, bo największym tym beneficjentem tego, tych stu siedemdziesięciu pięciu miliardów jest rynek właśnie gier, uwaga, tych komórkowych. Mało kto wie, że te właśnie komórki, które trzymamy w dłoniach, one generują największy przychód, to jest jakieś dziewięćdziesiąt miliardów na świecie. Drugie miejsce to są właśnie konsole, to jest jakieś pięćdziesiąt miliardów. No i na ostatnie miejsce to tu, gdzie ja właśnie się bawię, to są rynek pecetowy, to jest jakieś trzydzieści pięć miliardów dolarów. Polska ma przychód związany z, ze sportem na jakimś tam sześćset pięćdziesięciu milionach. To jest, to jest dużo. My jesteśmy w tej chwili na drugim miejscu w Europie Środkowej, jeżeli chodzi o globalny ten rynek esportowy. Jak patrząc na całą Europę, to ósme miejsce, a na świecie zacne dwudzieste miejsce, więc jest to, no jesteśmy bardzo wysoko, bardzo dobrze postrzegani. Samych graczy na świecie jest około dwa przecinek dziewięćdziesiąt sześć miliarda. To są ludzie, którzy grają nie okazjonalnie tam od czasu do czasu, tylko standardowo powiedzmy dwa, trzy razy w tygodniu oni, oni grają, tak?
To mnóstwo ludzi, no nie, nieprawdopodobnie dużo.
Mnóstwo ludzi. W Polsce się szacuje, że jest e, około szesnastu milionów ludzi. To biorąc pod uwagę właśnie konsole, pecety, tak, komórki.
Graczy. Ale nazywamy graczami nie, nie tylko takich, którzy grają regularnie, dziennie po kilka godzin, tylko również w mniejszej liczbie czasowej.
Nie. Tak, to jest taka cała pula. To są ludzie, którzy na komórkach dojeżdżają, dzieciaki, które się bawią na komórkach. Nie robią to oczywiście w czasie lekcji, no ale kiedy dojeżdżają, tak, oczywiście, że nie.
I nie zachęcamy do tego.
Także to są duże i znaczące cyfry. No, to, że no, Polska jest tak, nie wiem, może położenie nasze geograficzne to, że ona jest dużo e, czasu na to, bo mamy e, dużo tych dni i miesięcy, kiedy no, aura nie pozwala na to, żeby być na dworze, to też rozwinęło u nas w ogóle całą Europę Wschodnią e, właśnie we sporcie i w grach, bo my jesteśmy królami w tym, w tych dziedzinach, bo mamy wielu mistrzów właśnie w, w Polsce, czy z C S a, i których na pewno większość z nas zna, prawda? To spowodowało, że na przykład Intel i E S L zainteresował się nami i już dwa tysiące trzynastego roku w Katowicach mamy te Mistrzostwa Świata i możemy podziwiać właśnie zawodników, możemy wszystkich zobaczyć. Z tych, z takich danych z ostatniego takiego tego turnieju, który się odbył dwa tysiące dziewiętnastego roku, warto powiedzieć, że do samych Katowic przyjechało sto siedemdziesiąt cztery tysiące ludzi, żeby zobaczyć te mistrzostwa. Online zobaczyło dwieście trzydzieści milionów ludzi na świecie. Z tego, z tego eventu dostarczyliśmy z tych dziesięciu dni chyba sto pięćdziesiąt cztery miliony godzin w dwudziestu jeden językach wszelkich treści wideo. No to są ogromne cyfry.
Co takiego jest we sporcie, że tyle ludzi to lubi, ale też, że jest to tak, taka duża branża, tak patrząc ekonomicznie również.
No to jest jakiś taki sposób wyrażenia siebie, bo, bo gry to nie tylko, powiedzmy, zabawa taka, ale też bycie w tym wirtualnym świecie to też swoje alter ego, tak, prawda? Niektóre gry takie są, na które się tak spojrzy, to, to jest taka odskocznia od tych trudów codziennych, to jest też takie, no mówię, pewien sposób na, na, na tą pogodę, którą mamy, czy na, na zamknięcie, które spowodowało szczególnie teraz przez pandemię, że rynek właśnie i gamingowy, sportowy, czy cała nasza bytność w sieci spowodowała nasze większe zainteresowanie grami, bo nie tylko grami, ale także tym, co inni pokazują, bo oprócz grania tego, co my robimy, robimy też inną rzecz, jak oglądamy, jak inni grają i tu warto powiedzieć, jak bardzo rozwinęły się te platformy streamerskie, jak, jak rozwinął się Twitch, YouTube, Facebook Gaming, przecież czy influencerzy, ci, którzy są, produkują te treści wideo, są strasznie oglądali na świecie. Teraz widownia ludzi, którzy właśnie transmitują wideo, ocenia się na jakieś sześćset milionów ludzi. Samych takich bazowych, esportowych takich wydarzeń, które ogląda ten core, to jest około dwieście milionów ludzi. Taka, takie są te cyfry, to są potężna widownia ludzi, którzy...
Ten core, czyli core?
Czyli ci tacy typowi, zajadli, esportowi miłośnicy, fani, którzy właśnie też do nas do Spodka przyjeżdżają, bo oprócz graczy sportowych, miłośników sportu są też typowi gracze codzienni, casualowi, którzy też uwielbiają patrzeć na, i na zmagania, ale także sami są graczami, także te, te, są takie cztery sektory, o których można porozmawiać. Są normalni gracze, są producenci sprzętu i dostawcy tych gier. To jest ten jakby ta, ta największy, największy core, którym się mówi, że, że on jest taki podstawą w całym w gamingu, tak? Potem jest ten wyższy level, czyli e-sportowcy, influencerzy, progracze, tam są też teamy, organizacje e-sportowe, ale są też właśnie ci influencerzy, ci, którzy e, e, tworzą treści wideo właśnie na tych portalach internetowych, no oraz całe sztaby ludzi, lata troszkę dostali po kości, czyli organizacje takie, które robią eventy sportowe, event managerowie, firmy zajmujące się oświetleniem, nagłośnieniem, transmisjami, tego jest bardzo dużo, dlatego są e, firmy, które produkują różne nam gadżety. Cały ten rynek, cały ten świat gamingu jest duży i to trzeba szerzej spojrzeć, o jakiej grupie rozmawiamy. To nie tylko gracze, to też związki, organizacje, to też influencerzy, którzy całe życie swoje w ogóle poświęcają na to, żeby siedzieć w tym e-sporcie. No bo co by to nie było, są to ogromne pieniądze, o których mówiliśmy i te właśnie pieniądze, które są, które trafiają do drużyn, do, do twórców internetowych, no to są te, te, te rzeczy, które ich mocno napędzają. No, często jest tak, że przychodzą oni do domów i mówią, no mamo, wiesz, no ty, ty ze mnie się śmiejesz, że ja gram, a ja teraz zarabiam wielkie pieniądze i oni o tym wiedzą i już chyba świadomość taka jest, że ktoś, kto jest graczem albo jest jakimś streamerem, no może zarobić sporo i może te, te, te pieniądze przenieść do domu. Jakbyś ta, ten kierunek jakby mm, idzie w, teraz cały świat w, patrzy na tych młodych ludzi i to, to jak ja też obserwuję i widzę, jak z nimi rozmawiam, to oni często opowiadają o tym, że tak, no chciałbym być streamerem, no ja to będę graczem, tak? I to, <laughs> wiadomo, że to są też fajne rzeczy, ale też trzeba wiedzieć, jakie są też z tym związane zagrożenia, bo nieczęsto będzie się na topie i długo, albo nieczęsto też będzie możliwość, żeby być cały czas na topie, jeżeli chodzi o portale internetowe, tak?
Choć domyślam się, że z pewnością pieniądze nie są motywacją jedyną ani najważniejszą, bo gdyby się nie robiło tego, co się kocha, to by nie dostarczało to satysfakcji.
Tak.
A patrząc na pana i słuchając, to dostarcza to mnóstwo satysfakcji.
Tak, przede wszystkim ja to z pasji zrobiłem i satysfakcji, bo ja nie jestem, nie stałem się graczem w jakimś tam miejscu, tylko ja zawsze od samego istnienia tych platform N-bitowych, od początku, kiedy tylko jakieś tam, nie wiem, Amigi się pojawiły, Spektrumy, jakieś stare pecety, X-Teki, to ja już byłem cały czas związany z, z I T. Byłem taki, miałem Umysł ścisły, matematyka, fizyka to mnie ciągła. Jak się pojawiły pierwsze mikrokomputery, jak można było coś programować, robić, no to ja już w tym świecie byłem. I, i potem w Zawierciu właśnie, o którym rozmawialiśmy, miałem swój własny sklep komputerowy, gdzie, gdzie się rozwijaliśmy, gdzie bawiliśmy się na tych komputerach, gdzie wieczorami siedzieliśmy i graliśmy. Więc ja mówię, grałem od początku, bo jedynym ze sposobów na przykład przetestowania komputera, który się złożyło, no to było pograć, bo wtedy mówiło się, no znowuż się wiesza, pewnie coś się przegrzewa, <laughs> tak? I, i to była taka odwieczna walka ze sprzętem. No teraz mamy sprzęt idealny, można by powiedzieć, chłodzenia cieczą, można sobie wszystko, co chce człowiek powymyślać i, i te komputery już nie mają tych problemów z grami. Brakuje nam tylko chyba pieniędzy, żeby kupić jeszcze lepszą grafikę, jeszcze większy monitor i to oczywiście pasja jest największa. To pasja w ogóle i znajomość komputera od podszewki, tego jak on działa, to taki oddech psychiczny, że z każdym problemem człowiek sobie poradzi, a dwa, że ma przyjemność, bo jak już ktoś dużo gra i gra wiele lat, to, to każda gra jest łatwiejsza dla niego. Ta przyjemność jakby czerpania korzyści z siedzenia przy grach jest duża, a dla mnie też dużą satysfakcją jest teraz, no właśnie siedzenie też i rozmawianie z fanami, z ludźmi, którzy pytają, jak to zrobić, albo kogo polecasz, to, to dużo tematów.
To ważne słowa, że, że, że granie czy bycie graczem to nie jest tylko granie, ale też i rozmowa, albo w internecie, albo w cztery oczy z ludźmi.
Tak. No też jest odpowiedzialność za to, jak, jak gramy, albo za ludzi, którzy tam są, bo ja mam świadomość, że tam są młodzi ludzie. Uczę ich nie tylko to, jak być na tym serwerze, w jaki sposób grać, ale też pewnego zachowania albo psychologii na przykład, bo kiedy nam nie wychodzi i przegrywamy, to ja im mówię, dobra, tylko nie mówmy na zewnątrz, że przegrywamy, było nam źle, tylko mówię, no luzik, było fajnie, graliśmy dobrze, to ta druga drużyna, raczej psychika bardziej siada drużynie przeciwnej niż ich zdolności, bo zdolności mają prawie każdy, tylko kwestia poprowadzenia, pokazania, jak chodzić po mapie, jak być w teamie, dobrze działać, jak rozmawiać. To, to dużo jest takich rzeczy, o których się nie mówi, których sobie nie zdaje człowiek sprawy, albo analiza tego, jak kto powinien grać, bo jeden biega szybciej, drugi woli wolniej, więc się zamieniają rolami. To, to dużo tematów jest, o których można było rozmawiać, bo faktycznie jest to tak, że no, ludzie sobie nie zdają sprawy, jak można dużo zmienić w swoim zachowaniu w grach, albo jak ile grać, albo jak podchodzić do gier i kiedy powinno się grać, kiedy na przykład zadbać o swoje żywienie i tak dalej.
To też pewnie z pewnością ważna rzecz, jeśli chodzi o wyżywienie, oświetlenie, jak siedzieć, cały szereg innych rzeczy. Z pewnością jak ktoś chciałby się dowiedzieć, to pan coś podpowie pewnie.
O tak, tu mam akurat absolutnie dużą wiedzę, bo ja też kiedy chciałem osiągnąć ten level, to też musiałem dbać o wiele czynników. Na początku pierwsze co było, to pytanie, czemu nie jestem tak dobry jak inni, albo co zrobić, żeby być lepszym. I weszła w to analiza. Nikt na przykład nie analizuje tego, jak się zachowuje na, w grach, albo jaką gra postacią, więc zacząłem analizować, która postać jest dla mnie dobra, w której się dobrze czuję i jak powinienem grać. Potem dochodziło do tego przede wszystkim zmęczenie, więc zacząłem się interesować tym, czy jak przestaję grać, dlatego przeważnie jestem zmęczony, to czy by nie zmienić sobie swojego siedziska, albo stołu, albo jego wysokości, więc dużo było parametrów związanych z, z tym, jak, jak człowiek siedzi. No, potem jeszcze dochodziło to, że No ta psychika, o której mówiliśmy, tak, że, że miałem takie podejście, że no kurczę, znowuż mi się nie udało, znowuż było słabo, więc ja mówię, ale dobra, nie poddaję się. No i zacząłem też dużo też czytać o psychologii sportu, że faktycznie no, to ma kluczowe znaczenie do tego, jak podchodzimy do gry, czyli jedziemy, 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 nie przejmujemy się, ale, ale nie poddajemy się, tak, bo to też jest bardzo ważne. No i takie ostatnie dwa czynniki, które wydają, wydają się może dla nikogo ma, mało istotne, ale mega ważne, to jest właśnie oświetlenie, bo o ile cykl dnia dziennego jest nam znany, wiadomo, wchodzimy za dnia od światła niebieskiego, potem przechodzimy przez aż do światła tego żółtego i, i ciemnego, to o tyle w grach jest o tyle trudno, bo my na przykład jak gramy, czy ja na przykład jak grałem, to grałem zawsze popołudniami, czyli w zasadzie w tym nocnym trybie i katowałem się tym światłem właśnie niebieskim, jasnym, co było trochę takie niepotrzebne, bo jakby nad, za bardzo nadwrężałem swoje oczy i umysł, oczy są w sumie w tym najważniejsze, więc zacząłem czytać o oświetleniu, okazało się, że rodzaj światła i to, jakie światło na mnie pada, też jest bardzo ważne i skąd pada. To samo monitory, które też generują różne światło, różne widma, też jest istotne, aby ograniczyć to światło niebieskie.
To niestety czas nas nagli. Jeszcze jedno krótkie pytanie, jeden krótki komentarz, dosłownie, jeśli można, o trzy rozbudowane zdania. Hub gamingowo-technologiczny w Katowicach to będzie ważna rzecz dla graczy?
No tak, no, w, tak jak mówiliśmy, mamy Katowice, jest turniej, przyjeżdża do nas sto siedemdziesiąt cztery tysiące ludzi i przyjeżdża tylko raz do roku, czy nawet raz nawet nie, aby się z nami spotkać, a potem jest cisza i nam brakuje takich miejsc, aby zachęcić ludzi z Europy, z Polski, ze świata, aby przyjeżdżali do nas, ponieważ no, nie mamy takiego miejsca dedykowanego do, do spotkań. My widzimy się często w tym świecie wirtualnym, ale jakby te miejsca te, które my znamy, czyli targi, eventy, no są krótko. Brakuje nam takiego miejsca dedykowanego, gdzie moglibyśmy zobaczyć sprzęt i gry, ale naprawdę w ruchu. To, bo to ma być nie tylko skierowane, myślę, dla, dla firm z branży, ale też dla graczy, żeby to działało w dwie strony, tak? Żeby była taka pewna synergia między graczami, sportowcami, a, a firmami, tak żebyśmy mogli przyjść tam i pograć sobie na przykład, nie wiem, z pięć godzin z ośmioma ludźmi, żeby to był taki gaming bar tam stworzony. Fajnie, żeby tam były takie te panele, w których moglibyśmy porozmawiać właśnie o żywieniu, o pozycji podczas siedzenia, o, o oświetleniu, o, o odpoczynku, o tym, co jest ważne dla nas, dla graczy.
I tutaj stawiamy niestety kropkę, popijając kawę i wodę, życząc dużo zdrowia i wszystkich pozdrawiając. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwa i moim gościem był pan Adam Prescot Miśta, mistrz świata w kategorii broni Battlefield trzy. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.